Tak się tutaj żyje na tej polskiej wsi.
Witajcie, słuchajcie, dzisiaj e, odcinek inny niż zwykle, ale jutro startuje Drift Open, czyli e, Mistrzostwa Polski, jeśli dobrze rozumiem, w drifcie.
Tak naprawdę to nie. Jedna z lig driftowych, która, która w Polsce urzęduje, nie jest to, nie są to Mistrzostwa Polski, aczkolwiek jest to jedna z czołowych lig.
Jedna z czołowych lig. Okej, dobrze, dlatego spotkaliśmy się z Markiem Witkowskim, właścicielem Korwety i właścicielem chyba tak naprawdę jedynej w Polsce w tym momencie driftującej Korwety, bo nie ma co ukrywać, to jest ewenement.
No tak, jest to jedyna w Polsce korweta driftu i jedna z niewielu w Europie tak naprawdę, bo na palcach praktycznie jednej ręki można podać przykłady osób korzystających z tego podwozia w Europie.
Dobra, a z tego modelu, z C sześć,
No tak naprawdę też. To jeżeli się nie, jeżeli się nie mylę, to są praktycznie cztery osoby w Europie, które jeżdżą C sześć, mówiąc o aktywnie jeżdżących samochodach.
już nawet nie, nie, nie ma rozróżnienia. Okej, dobra, no czyli nasuwa się podstawowe pytanie. Czemu nie standardowe auto do driftu, nie B M W? E, czemu ta zmiana z niemieckiej na amerykańską <laughs> motoryzację?
Bo życie jest po to, żeby robić ciekawe rzeczy, a nie nudne. Eee, słuchaj, no cóż mogę powiedzieć. Przede wszystkim jest firma Rockparts, która wspiera ten projekt. Zajmują, zajmują się częściami do aut amerykańskich, eee, więc trzeba zrobić coś amerykańskiego.
Więc trochę to tak wynikło samo z siebie.
Tak, jak najbardziej. Eee, Corvette jest sprawdzona w Stanach. Bardzo dużo osób tam jeździ. Jest relatywnie łatwo dostępna. Sprawdza się, jest dużo rozwiązań. O, tutaj ktoś jedzie, to przepuśćmy jeszcze. Przejedzie bokiem. Pozdra- pozdrawiamy sąsiada, który na pewno słyszy, jak wyjeżdżamy tym autem. No.
E, kiedyś czytałem o, o, o kimś, dla kogo ideą było w ogóle B M W z silnikiem L S, czyli tak naprawdę amerykańskim silnikiem. Tak? To, to podobno jest ciekawa sprawa, żeby B, Beta miała L S-a, bo L S jako silnik jest łatwy do e, podwyższenia mocy, do, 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 do zainicjowania tamtego, żeby on się nadawał do driftu.
Tak naprawdę w drifcie w chwili obecnej występują praktycznie tylko dwa silniki. Jeden to jest amerykański L S, a drugi to jest japoński J Z. Są tam jakieś ewenementy korzystające z innych rozwiązań, aczkolwiek te dwa silniki przodują. W zależności, czy ktoś chce rzędową szóstkę, czy, czy amerykańskie V osiem, do wyboru, do koloru, jak wiesz, E, high is the limit, mocy ile chcesz, tyle będziesz miał.
No tak.
E, są to lekkie silniki, łatwe w obróbce, dlatego też wykorzystywane, bo też są trwałe.
Okej, no ale tutaj e, ważna informacja dla Was wszystkich słuchających. Otóż e, Korweta nie służy tylko i wyłącznie do driftu, choć teraz, tak jak ją widzicie, już jest przygotowana na jutrzejsze zawody. E, tak Marek tak naprawdę tą Korwetą wyjeżdża też sobie pojeździć po Trójmieście okolicach.
Tak, jest to, jest to samochód, który normalnie przemieszcza się po drogach, jest zarejestrowany, ubezpieczony, tutaj nie ma żadnego problemu. Oczywiście przed wyjazdem musi mieć zainstalowane lampy i, i tak dalej. E, aczkolwiek taka była idea tego projektu od samego początku, żeby samochodem można się bezpiecznie i spokojnie przemieszczać po drogach, jeździć na wszelkiego rodzaju spoty, a nie tylko prze, przerzucać go na lawecie z kąta w kąt.
No tak. E, w tym sezonie ma być lepiej. Ma być lepiej, dlatego że sam będąc w czasie zimy, można powiedzieć, kilka razy u, u Patryka i Pawła w Rockparts, widziałem tylko zbierającą się dość ciekawą kupę przepięknych części, które miały trafić do tego auta. E, dlatego e, jakbyś mógł, Marek, w skrócie powiedzieć, co w tym roku się zmieniło w porównaniu do zeszłego tak naprawdę. Jakie zmiany nastąpiły pod maską albo w samym samochodzie?
E, w dużym skrócie silnik. E, a żeby to troszkę rozbudować, e, to przyszedł silnik całą inspekcję, został rozebrany, co było potrzebne do zmiany zostało wymienione, e, aby utrzymać relatywnie seryjny blok, e, cylindry i, e, i tłoki. E, co do zmian, cały wydech na long tubach, do tego układ dolotowy Holleya e, oraz wałek ostry od Texas Speed i odpowiednie strojenie.
Okej, czyli tak jak powiedziałeś, to jest taki zestaw standardowy, można powiedzieć, driftowozu, ale też e, właśnie podniesienie mocy i to, że e, auto też prócz wyglądu i driftu będzie brzmiało inaczej zupełnie niż w zeszłym roku. Ja niestety osobiście w zeszłym roku nie byłem na zawodach, chociaż e, Marek z Patrykiem zapraszali bardzo mocno. To wyszło tak, a nie inaczej, musiałem oglądać to w internecie, ale to też informacja dla Was. Relacja będzie na Drift Open z Drift Open w sobotę i niedzielę, czy tylko w niedzielę?
E, Sobota i niedziela.
Sobota i niedziela, więc jeśli ktoś z Was nie będzie mógł dotrzeć, a zapraszamy do Torunia na zawody, to jest w internecie możliwość obejrzenia tego i tam zobaczenia, jak sobie Marek będzie radził. I teraz jeszcze pytanie, żebyś się bardzo mocno cofnął. Jak wiesz, ja mam kontakt z różnymi ludźmi i zawsze mnie ciekawi jedna rzecz. Dlaczego ten rodzaj motosportu? Dlaczego nie terenówka i pójście w ten? Dlaczego nie jakiś zwykły Amerykaniec, można powiedzieć, i zawody szutrowe, typowe rally? E, Dlaczego drift? Naj, nie wiem, według mnie osobiście naj, naj, najkrótszy? <laughs> Chyba najkrótsze zawody?
Nie, wiesz co, ja różne dyscypliny motorsportu uprawiałem i e, tak naprawdę zacząłem od motocykli. E, uprawiałem e, stunt, więc jazda na kole, tego typu rzeczy. E, w międzyczasie jakiś e, wypadek, zmiana planów, a tu jest łatwiej mając, e, mając puszkę, a jednak e, ta spontaniczność i e, duże możliwości w drifcie, a nie tylko jazda stricte pod stoper, jest czymś, co mnie urzekła.
Okej, dobra, ale czy, ale mam rację, bo mi też powiedziałeś wcześniej ciekawą rzecz. E, mnóstwo przygotowań, kilka miesięcy tak naprawdę budowy. E, piąt, w piątek macie treningi, w sobotę kwalifikacje, w niedzielę e, przejazdy. Przez te, przez kwalifikacje i przez e, te już przejazdy punktowane. Jak długo Korweta będzie jeździła na torze, tak faktycznie?
E, pomijając piątkowe treningi, to przez, przez weekend sądzę, że no może z pół godziny się uzbierać.
No właśnie, pół godziny się może uzbierać. <laughs> No tak, bo przejazdy, bo niektóre przejazdy są wręcz sekundowe, tak? Tak
Tak, trwają jakieś dwadzieścia trzydzieści sekund jeden.
dwadzieścia trzydzieści sekund, kilka miesięcy zabawy, żeby przeciągnąć jak najbardziej się da całe możliwości auta przez dwadzieścia trzydzieści sekund.
I z drugiej strony to jest też ekscytujące, bo ten sport jest skondensowany. To jest jeden z mniejszych motorsportów, w których możesz obserwować całą walkę, będąc na trybunach, od początku do końca.
A to prawda, to jest to, jest to, co ja rozumiem, a czego ja osobiście nie rozumiem w Formule jeden, czyli czemu ludzie siadają i płacą gigantyczną kasę za bilety, żeby zobaczyć, jakim auto śmignie <laughs> tylko przez kawałek, a nie wiedzą, co tam się dalej dzieje.
Emocje, emocje to wszystko chyba, które, co, co nas napędza.
No tak, to prawda. E, dla osób jeszcze, które nie są zaznajomione z e, tak naprawdę ciekawym motorsportem, jakie auto musi mieć, musi mieć podstawowe wymagania? Ja osobiście wiem o klatce. Tak? Klatka, która zabezpiecza ciebie w środku, jest, jest wymogiem.
Przede wszystkim musi być tylny napęd. To jest, to jest, to jest pierwsze.
No dobra, okej, racja.
Może oczywiste, e, aczkolwiek e, fakt faktem, że jest to zapisane w regulaminie w jednym z pierwszych punktów.
<laughs>
Że nie możesz jechać na zawody mając samochód na przykład cztero, w czterobucie, co też można driftować czteronapędowką.
No tak.
Tak? Tu jest tylny napęd i tak dalej. E, klatka? Klatka zależy tylko i wyłącznie od tego, w jakiej klasie występujesz. Są klasy typowe dla amatorów, żeby zacząć przygodę z driftingiem i tam nie musisz mieć klatki bezpieczeństwa. Wystarczy tak naprawdę auto z tylnym napędem, e, zablokowany dyferencjał z tyłu, żeby jednak ten poślizg utrzymywać.
i umiejętności.
Okej.
Cała reszta to są dodatki, które się przydają, które poprawiają to, jak jeździsz, które poprawiają to, jak jesteś w stanie się zaprezentować, ale w tych podstawowych klasach nie są wymagane.
Mhm.
Na poziomie, na którym my uczestniczymy w zawodach, rzeczywiście potrzebujemy klatkę, potrzebujemy takie rzeczy jak na przykład system gaśniczy w całym aucie, w komorze silnika oraz w środku, pasy bezpieczeństwa, zabezpieczenie kierowcy w postaci chociażby system cztero.
Pięciopunktowych czy nie? Cztery, okej.
System bezpieczeństwa chociażby taki jak Hans, który blokuje szyję, aby w przypadku uderzenia nie, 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 nie nastąpiło, nie nastąpiły tam jakieś większe problemy zdrowotne.
Okej, okej.
Regulaminy są długie albo dłuższe, do których my musimy się dostosować.
Tak, ale widziałem, że chyba masz kilka rzeczy dodatkowo zrobionych, bo z wichajstry, <laughs> że tak to ujmę, po prawej stronie, to nie jest odcięcie też prądu?
Jest centralny wyłącznik prądu, który musi nie tylko odłączyć prąd, ale też zgasić cały samochód oraz właśnie chociażby system gaśniczy, który musi być uruchamialny też z zewnątrz pojazdu.
A właśnie, bo ten system gaśniczy to się ostatnio dowiedziałem, że to jest rozprowadzanie piany, tak, czy tam proszku po samochodzie, ale w odpowiednich miejscach on się załącza sam w razie czego, czy to ty musisz załączyć albo osoba z zewnątrz?
Powiem tak, minimalnym wymogiem jest uruchamianie manualne, tak? I tak jak tutaj mamy to zrobione, jest to typowe mechaniczne rozwiązanie, nie chcemy się bawić w żadną elektronikę, to musi zawsze działać w każdym momencie e, możliwym.
Okej.
E, uruchomione może, może być albo przeze mnie ze środka, albo właśnie przez obsługę e, z zewnątrz, w zależności od konieczności.
Coś jeszcze co do, do zmiany, ja osobiście Corvette'ę widziałem w zeszłym roku, bo przyjechała, przyjechał Marek na zlot razem z Patrykiem i ekipą Rockparts zaprezentować Hammera i Corvette'ę, tak specjalnie, żeby pokazać jak największe zmiany, chyba koła też większe wleciały od tego czasu.
E, wiesz co? Corvette jest na tyle fajnym samochodem, że została zaprojektowana jako samochód sportowy z założenia. Bardzo dużo samochodów, które widujemy w motorsporcie, to są zwykłe samochody przerobione do sportu.
No tak.
Corvette ma ten plus, że ona z założenia była projektowana już jako auto do motorsportu. E, aczkolwiek no, już na tym etapie, na którym my, my uczestniczymy w zawodach, jest dość dużo zmian. E, mamy tutaj zawieszenie gwintowane, e, całkowicie zmienione, tak?
Tak, ale chyba jego dostanie chyba było problemem, tak? Bo coś tam w zeszłym sezonie pamiętam, że e, Patryk narzekał, że w, Pierwsi w Europie, tak? Czy coś takiego aż tak kombinowaliście, żeby miał aż taki skręt, czy
E, tak, zawieszenie, zawieszenie gwintowane nie jest problemem. Możesz sobie zamówić do każdej, do każdej korwety, zamontować i jest dość powszechnie dostępne nawet u dystrybutorów u nas w Polsce. E, my zamontowaliśmy jako, no, chyba jedni, pierwsi, jedni z pierwszych w Europie, albo tak naprawdę pierwsi w Europie, e, zestaw, jeden z czołowych zestawów e, tak zwanego skrętu, czyli aby promień skrętu e, był relatywnie mały, e, a wychylenie kół bardzo, bardzo duże.
skręca w miejscu, domyślam się prawie.
Tak, tutaj, tutaj, tutaj nie ma problemu e, z parkowaniem.
Okej. E, słuchajcie, to tak naprawdę dzisiaj e, krótki temat, bo Markowi nie możemy zajmować za dużo czasu. Jeszcze jest cała kwestia przygotowań, bo to, że widzicie samochód, to jedno. Tak naprawdę ile jeszcze? Dwa samochody co najmniej, czy tylko czy, czy cały bus? Dwa samochody.
No jeszcze, jeszcze cały bus e, plus cały nasz zespół teamowy musi dojechać na miejsce, więc no, jedziemy, jedziemy w trzy auta tak naprawdę.
No, jest to więc trzy auta wyprawa, dwa auta zabezpieczenia, e, pewnie jakiś dodatkowy zestaw kół, tak? Czy tam te piękne opony z tyłu, to znaczy twarde jak kamień, to są te, na których jutro będziesz jeździł, czy zostaje?
E, na pewno nie, na pewno nie twarde jak kamień. Na pewno nie twarde jak kamień, bo to jest bardzo często popełniany błąd. E, w drifcie my walczymy o to, aby była przyczepność, bo chcemy, żeby działo się to jak najszybciej, jak najbardziej dynamicznie. E, więc opony są nowe, opony są mięciutkie, bardzo ładnie dymiące, ale tak e, zapas jest ich dość duży. Do tego felgi, części zapasowe, narzędzia, namiot serwisowy i cały garmaż.
<laughs> No tak. Słuchajcie, tak więc e, ja Markowi dziękuję. Was zapraszam do zaobserwowania e, Rock Partsów, Marka Witkowskiego na, na Facebooku, na Instagramie Beef Garage, tak?
Tak, Beef Garage na Instagramie.
Dokładnie, na Instagramie Beef Garage. Tam możecie zobaczyć e, zmiany tak naprawdę przez ostatni czas, co się działo, jakie były poprzednie samochody Marka i tym podobne. A już jutro wszyscy razem życzymy od jutra powodzenia i w tym sezonie jak najlepszych wyników, żeby Corvetta pokazała, jak wysoko jest klasa amerykańska w tym sporcie. <laughs>
Dziękuję, zrobimy co w naszej mocy.
Super, dziękujemy.